Witajcie, witajcie, z tej strony Przemek Niedźwiecki, Radio dziewięćdziesiąt. Widzę, jest was coraz więcej. Dzisiaj jesteśmy w Rybniku na jarmarku staroci. Mariolko, odpowiadając na twoje pytanie, jarmark jest cyklicznie w każdym miesiącu. Muszę sprawdzić dokładnie kiedy, bo daty są ściśle ustalone. Ja to sprawdzę i dam ci znać, wiesz? Ale jest to wydarzenie cykliczne. Tutaj mamy książki. Teraz przyszedłem tak na szybko, ale wrócimy, pójdę trochę wolniej, żeby bardziej wam zobrazować, co tutaj możecie znaleźć. Choć pewnie za każdym razem też to się różni, bo jedni wystawcy przyjeżdżają, inni są w innych miejscach. Witamy kolejnych widzów. Przypomnę, znajdujemy się w Rybniku na jarmarku staroci. Jak widzicie, sporo książek.
Dajcie też znać w komentarzach, czy chodzicie, czy korzystacie właśnie z jarmarku, czy coś znaleźliście ciekawego dla swojego domu czy ogrodu właśnie na takim jarmarku. Dajcie znać w komentarzu. Tutaj widzicie różne wazony. Teraz mamy zegary. Klasyczne, drewniane, piękne zegary. No i to jak widzicie elementy zastawy. Tutaj proporczyki, obrazki. Tutaj lampy, też takie klasyczne. Można dostać.
A mnie się ten pies podoba.
Biurko, klasyczne fotele. Tutaj taki sekretarzyk. Dobrze, przejdziemy dalej.
Te fotele załóżmy. Jeszcze jakiś salon.
Ceny wybranych przedmiotów? Dobra, dobra, zaraz, zaraz po, popytam. Ceny pewnie są różne, ale za chwilę zapytamy. O, tutaj na przykład mamy takie aparaty fotograficzne. W jakich cenie, w jakiej cenie jest ten aparat fotograficzny, ten mniej więcej?
Różne ceny są, proszę panią. Za tego cenita chcę dwieście pięćdziesiąt, za to jest chyba po sto pięćdziesiąt, a ten stówę.
Aha, aha, bo też pytam, bo wie pan, widzowie pytają, yy, bo też się by się chcieli wybrać na jarmark yy, i też, i też widzowie pytają, a obraz jest w jakiej cenie?
No oczywiście, oczywiście. Obraz ten dwieście czterdzieści, ale tu jest możliwość małej negocjacji właśnie, wie pan, o co chodzi.
Rozumiem, rozumiem, rozumiem. No tak, no jak to na jarmarku, można się, targ- można się targować, można...
Tak, no oczywiście, oczywiście.
To,
Ja nawet się gniewam na klienta, jak który się nie targuje.
to też jest taki, prawda, element tej całej zabawy. <laughs> Skąd pan przyjechał?
Ja jestem ze Strumienia.
Ze Strumienia pan przyjechał.
Ze Strumienia.
Okej. Okay. Fascynuje się pan zbiera, zbieractwem, tak?
Tak, ja, ja od młodości, młodości zbierałem najpierw monety, później broń, no ale później zegary też zbierałem przez pewien okres czasu, no ale później zają-, zająłem się sprzedażą i wolę to wysprzedać.
Od młodości? Okej.
<laughs>
No tak, tak. A też przy okazji spędzanie czasu, świeże powietrze.
No pewnie, no jasne, jestem na emeryturze i co mam do roboty? Tylko takie właśnie zajęcia nas ratują. <laughs>
Oczywiście. Pozdrawiamy Strumień.
Ja też bardzo serdecznie dziękuję.
Pozdrawiam pana bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Aniu, dam znać. Dam znać w komentarzu. Sprawdzę wam to i napiszę wam w komentarzu, jak skończę relację i się zorientuję, to w komentarzu znajdziecie też informację, kiedy następny jarmark. Muszę zerknąć, wiesz, bo nie chcę cię wprowadzić w błąd, muszę się upewnić. Także no jak słyszeliście, ceny są totalnie różne, ale też tutaj handlarze są nastawieni na także na negocjacje, na tak zwane targowanie się, no bo to też o to w tym chodzi. Tutaj widzicie elementy zastawy. Jest z czego wybierać. Sprzedających, a może będą wiedzieli. Przepraszam Państwa, czy wiecie Państwo, kiedy następny jarmark? Tak, tak, w Rybniku? Dokładnie za miesiąc. Druga sobota miesiąca. Druga sobota miesiąca. Dziękuję Państwu. No słuchajcie, zawsze druga sobota miesiąca, także już zagadka została rozwiązana. Dokładnie za miesiąc kolejny jarmark. Jeszcze raz przypomnę, zawsze co druga sobota miesiąca jarmark w Rybniku. Ale też jeszcze warto pamiętać o jarmarkach w Wodzisławiu, czy jarmarkach w Cieszynie, czy jarmarkach w Raciborzu. Tam też takie jarmarki się odbywają. Odbywa się także jarmark w Pietrowicach Wielkich. Także tutaj no tego jest dosyć sporo. W ostatnim czasie um, pokochaliśmy jarmarki staroci. Tych jarmarków jest coraz więcej i też oglądających jest dużo. Przekonaliśmy się też do takiej formy spędzania czasu, też do takiej formy robienia zakupów. No jest oczywiście jarmark na granicy, też impreza, która odbywa się dwa razy w roku. Duża, duże wydarzenie, gdzie jest naprawdę sporo wystawców i sporo ludzi przyjeżdża szukać różnych rzeczy. No ale jak widzicie, jarmark cieszy się zainteresowaniem. Ludzie chodzą, sprawdzają, szukają. O, tutaj ktoś słucha bardzo dobrej radiostacji. Czy to dziewięćdziesiąt? Chyba tak.
Słuchasz Radia dziewięćdziesiąt.
Wy też włączcie dzisiaj Radio dziewięćdziesiąt, bo w weekend Radio dziewięćdziesiąt ma dla Was przygotowanych szereg, szereg różnych ciekawych rzeczy.
Biały?
Tak, tak, Basiu, co druga sobota w miesiącu. Dokładnie za miesiąc kolejny jarmark w Rybniku.
Fajny, ale mały.
Tak, Marzenko, każda druga, masz rację. Jeszcze wracając do cen, na pewno tutaj ceny są ogromnie różne. Wiecie, ja spytałem o aparaty, aparaty jeszcze takie analogowe, klasyczne, które są w cenie, dlatego też ym, tamte ceny były takie około dwieście złotych czy powyżej stu pięćdziesięciu. Natomiast słyszałem, tutaj pan brał ym, jakiś nożyk ym, i ym, jakiś talerzyk, czy taki element jakiejś zastawy. No to się targował, na początku była cena pięćdziesiąt złotych, potem utargował do czterdziestu i za czterdzieści złotych wziął te dwa przedmioty. O, widzicie, jakby ktoś miał ochotę na zakup Mercedesa, no to także może dostać Mercedesa na takim jarmarku. Tutaj piękne, klasyczne radio.
Tutaj różnego rodzaju młynki. I tu już dochodzimy do końca albo do początku, zależy z której strony patrzeć. No, jest też akcent walentynkowy. Tutaj wokół tych młynków zrobiło się zainteresowanie. Robię także zdjęcia, znajdziecie potem moją fotorelację na radio dziewięćdziesiąt kropka p l, także tam też będziecie mogli mniej więcej sprawdzić, co jest dostępne na takiego rodzaju wydarzeniu.
No, no to gratuluję wam wszystkim. Gratuluję wam wszystkim. A co ja wam wszystkim mówił, że mimo, że...
Jest też coś dla miłośników winyli.
Nie ma
Na ulicy, na deptaku, gwarno, tłoczno.
Większość tych staroci mi w ogóle nie pasuje.
Dobrze, słuchajcie, to z mojej strony wszystko. Przypominam, to jest Rybnik, to jest jarmark staroci, który odbywa się w każdą drugą sobotę miesiąca, ale także w naszym regionie są inne miejsca, gdzie możecie na takie wydarzenie się wybrać. Relacjonował dla Was Przemek Niedźwiecki. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do następnego razu. Pozdrawiam Was, cześć.